Jest.
<laughs> Bohaterze.
Dzięki, dzięki serdeczne.
Ale zagrasz, czy tylko tak kicowałeś?
Nie no, co ty?
Zrobisz to? A gdzie Gabryś, powiedz, a gdzie w zasadzie grałeś? W jakich podziemiach? Gdzie? W Warszawie? Wrocław?
W Warszawie? Mało. Na Nowym Świecie, a pod tym największym rondem koło dworca centralnego.
Rotunda?
Tam przy rotundzie, tam gonili.
Tam gonili.
No. Ale najczęściej kojarzysz Wrocław?
No.
Rynek Stary?
Tak.
Przed Starym Rynkiem na Świdnickiej jest przejście podziemne. Później jakieś 100 metrów do rynku do przejścia. No to pod tym przejściem...
Dokładnie. Jasne, pod tym przejściem, ale to jest nieduże chyba.
Nie, ale starczyło.
Tak?
No. O 4:00 w nocy czasami się wychodziło, wiesz.
No okej. Dobra, czyli wiesz co, to ja bym proponował w ten sposób. Zdzwonimy się jutro, ty powiesz, gdzie jest możliwe i najlepiej by było tak naprawdę, gdyby ludzie głosowali, bo wtedy nie wiem, czy cię pamiętają, ale na pewno wielu pamięta. Więc weźmiemy kilka miast, ja na przykład ze swojej strony dam Łódź, no bo wiesz, sorry, ale mnie zależy.
Wiadomo.
Ty dasz Wrocław, jeżeli było w Warszawie, to w Warszawie i zrobimy tak, żeby ludzie mogli zadecydować, gdzie będziemy grać. Zobaczymy, jak się postawią i skąd będą dzwonić. No.
O ile będą? Ja myślę, że będą.
Stary, będą. I proponuję zrobić w ten sposób, że dobierzemy sobie jedną kapelę. Dobierzemy sobie jedną kapelę jeszcze z Łodzi. Ja spróbuję Maćka Maleńczuka namówić, żeby wrócił do starych czasów, tak.
Mimo wszystko.
Jeżeli nam się uda, to super, nie? Przybie.
Michał i Gabriel Fleszer postanawiają wrócić do korzeni, czyli do występów na ulicach.
Sorry. Trzymaj się, Gabriel.
Zarobione w ten sposób pieniądze przekażą Fundacji TVN Nie Jesteś Sam.
No ale jak, tak?
Jeszcze się nie zdecydowali, w jakim mieście zagrają.
Z swojej strony bardzo chętnie.
Jasne. Mówię ci, tak będzie lepiej, ty tak, to ja tak.
3, 2, 150.
Po programie czat telefoniczny.
Witam.
I ja chciałam w ogóle powiedzieć taką jedną rzecz, że chciałam podziękować bardzo Michałowi Wiśniewskiemu za to, że powiedział to dzisiaj o Kubie Wojewódzkim, o Leszczyńskim.
Nie dopuszczę nigdy, żeby tacy ludzie jak Leszczyński, Zapendowska, Wojewódzki czy Cygan niszczyli w ludziach nadzieję. Nigdy w życiu. Będę ich opluwał wszem i wobec. Ponieważ gdzie słyszysz śpiew, tam siądź. Tam ludzie dobre serca mają, ludzie źli piosenek nie znają. I nieważne jak śpiewasz, ale ważne, że czerpiesz z tego radość. Dziękuję, Agnieszka.
Nasze serca są twoje i dla ciebie biją tak.
Jeszcze raz!
Jeszcze raz, drugi refren i... Uwierz, mała księżniczko, ile krwi zburzyłaś w nas, gdy po prostu powróciłaś. Hip, hip, hurra!
Jeszcze raz. Uwierz, mała księżniczko,
Księżniczko, ile krwi zburzyłaś w nas, gdy po prostu powróciłaś. Hip, hip, hurra!
Dziękujemy. Jemy. Jeżeli twoja dziewczyna wyjeżdża na 3 miesiące do Japonii tańczyć w klubie, to ci gwarantuję ci, że na 6 miesięcy.
Na 6. Słuchaj, jest pod opieką moich kolegów.
Co tam twoich kolegów tam, wiesz, w ogóle koledzy by cię sprzedali za 5 złotych.
Słuchaj.
Czy chcesz, by Michał Wiśniewski wystąpił wspólnie z Gabrielem Fleszarem na ulicy jednego z polskich miast? Wyślij SMS o treści tak lub nie pod numer 7122.
Nawet jak jakiś ząb jej wypadnie. Znowu nowe zęby?
Stresy występów na żywo Michał odreagowuje wysiłkiem fizycznym. Dzisiaj jego sparring partnerem jest Małgosia, koleżanka Marty z baletu.
Sięgła. <laughs> No chodź, chodź.
Uważaj na biust, chowaj biust.
Właśnie przychodźcie, chodźcie.
Gdzie jest pianino?
Koniec pierwszej rundy.
Dobra.
Nie mam siły.
Chodź, chodź, ja widziałem na treningach. Jakbym skopa dostał, wiesz, to ona może, wiesz.
No właśnie. Może będę się bronić.
Dobra.
Kapelusz, kapelusz. Ej, brzuch go, brzuch.
O, ja tak się staram się.
Bliżej rękę. O tak.
To jest żenada.
No ale jak ty uderzasz? No uderz mocno. Mocniej.
Nie w plecy, już są bark.
Nie mam sumienia.
Mocniej.
Ale nie w plecy, nie tu. Tu go, w bark.
Gdzie?
Bark go możesz mocno uderzyć.
Go mocno. Nie no, na pewno możesz mocniej, tylko nie chcesz.
Daj, ja ci pokażę.
Ja ci pokażę jak.
Knockout. Dobra. Było mi miło. Proszę, pokaż. Zaprezentuj, tylko zdążę założyć.
To 30 razy to teraz nie jest.
Tak. Ale ona go już nie chce.
Wiesz co, Bartek, też powiem ci, że ja tak naprawdę to ciebie też podziwiam.
To kamień jej z serca spadł.
Jeżeli twoja dziewczyna wyjeżdża na 3 miesiące do Japonii tańczyć w klubie, to ci gwarantuję ci, że na 6 miesięcy.
Na 6. Słuchaj, jest pod opieką moich kolegów.
Co tam twoich kolegów tam, wiesz, w ogóle koledzy by cię sprzedali za 5 złotych.
Słuchaj. Na pewno nie, a raz, a dwa, że znam Mariolkę.
Na pewno tak. A mam ci to udowodnić. Chcesz przyjąć wyzwanie? Jak cię wszyscy sprzedadzą za 5 złotych?
Który? Dobrze. To o moich kolegach, o moich prawdziwych kolegach. Mogę na 100% się założyć.
W Japonii masz kolegów?
Każdy cię sprzeda za 5 złotych. Każdy. Nie masz kolegów, Bartek.
W Japonii?
Mam.
W Japonii.
Nie masz.
Mam.
Masz brata. I to jest wszystko, co masz.
No ale skarbie, to nikt, to zawsze tak jest. Nikt nie ma przyjaciół i kolegów, bo to nigdy ani nie jest rodzina, ani...
I tak naprawdę ja ci powiem, że naprawdę zobacz, ile jest przypadków, że nawet brat sprzedaje brata, a...
Ale twój brat cię nigdy nie sprzeda.
No ja wiem.
Nigdy.
Wiem i...
Akurat co jak co, ale...
Ale jest, zobacz, teraz był ostatnio program. Córka sprzedała rodziców.
No, to szok, nie?
No tak, ale rodzice to też, wiesz, jest inny klimat.
Stary, ona ich nie sprzedała. Ona chciała po prostu... Jej się wydawało, że jak starsze małżeństwo będzie przewozić po prostu koks, to że im się nic nie stanie, bo nikt na to nie wpadnie.
To będą...
Może była...
Sprzedać to znaczy to, że jeżeli ja wezmę i zaproponuję komuś, żeby cię wziąć i udupić, to cię udupią, no.
No ale nieświadomie, nieświadomie.
Nieważne, czy tak jak tulipana, czy jeszcze gorzej.
No tak, no to jest żaden problem. Nie no, to jest żaden problem. Bo niestety
Ja jestem grzeczny i już nic nie powiem. Jestem uśmiechnięty, uśmiecham się ładnie do tej kamery.
jak masz w tym kraju pieniądze, to jest wszystko. I możesz wszystko tutaj za pieniądze kupić.
I dlatego jest mi tutaj dobrze na tej kanapie.
O, wszystko.
I okej, oglądam ciekawy program.
Nie, bo taka jest prawda, masz w tym kraju pieniądze i masz wszystko, no.
I nie dam się sprowokować.
Możesz wszystko.
Ale to nie chodzi.
Możesz kogoś tak oczernić swoim sianem
Stary, ale to nieważne w jakim kraju.
i mając tyle talarów co ty, to mogę zrobić tutaj wszystko.
Co to za różnica? <laughs> Mając tyle talarów, co ty.
Dlatego nie mów, że się ma przyjaciół, no.
W ogóle co za tekst talarów.
No, jak są pieniądze, to nigdy nie ma znajomych.